Znajdujemy się na festiwalu uczelni Małopolska Przyszłości. Tutaj za nami jest stoisko Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pokazujemy się nowym uczniom, odpowiadamy na ich najróżniejsze pytania, jakie są. No i przede wszystkim prezentujemy nasze możliwości.
Na stoiskach obecni są przedstawiciele uczelni, poszczególnych instytutów, wydziałów, ale również współpracujący z uczelniami małopolskimi przedsiębiorcy. Stoiska w sposób bardzo interesujący pokazują praktyczny wymiar zawodów, umiejętności, które możemy zdobywać na poziomie wyższym. Tutaj, co jest bardzo istotne, w trakcie obu dni festiwalu mamy możliwość uczestniczenia w bardzo interesujących tematycznych warsztatach, które dotyczą wszystkich najistotniejszych dziedzin nauki, bowiem praktycznie nie ma takiej sfery gospodarczej, społecznej, która nie byłaby na targach reprezentowana. Doradcy zawodowi mogą pomóc w rozmowie, w obserwacji, jakie są nasze predyspozycje, w jakim kierunku powinniśmy pójść. To też jest czas, który możemy bardzo pożytecznie spożytkować, myśląc o dalszej edukacji i karierze zawodowej.
Zapraszamy studentów, którzy chcą zarówno zarządzać, czy to w sektorze publicznym, czy to w sektorze prywatnym, którzy interesują się drugim człowiekiem, których interesuje psychologia, ekonomia, finanse. Nie są to kierunki nam obce, jest to faktycznie szansa, aby móc je realizować u nas. Mamy również studio filmowe, mamy też studio radiowe, więc pokazujemy, że studia to jest ogół całego życia, że to jest faktycznie super czas, nie tylko stricte nauka, którą też oczywiście sobie bardzo cenimy na Uniwersytecie Jagiellońskim, aczkolwiek pokazujemy, że na U J da się działać.